Panzer sześć Tiger to najpopularniejszy czołg z okresu drugiej wojny światowej. Jego działo o świetnych parametrach i niezwykle gruby pancerz uczyniły z niego bardzo groźnego przeciwnika dla alianckich pancerniaków aż do ostatnich dni wojny. Czołg stał się znakiem rozpoznawczym nie tylko potęgi niemieckiej Panzerwaffe, ale także w pewnym sensie jednym z symboli drugiej wojny światowej. Rzeczą, która przychodzi nam na myśl, gdy tylko myślimy o tym konflikcie. W internecie znajdziemy mnóstwo informacji opisujących parametry techniczne i bitwy z udziałem tych czołgów. My chcielibyśmy dzisiaj przyjrzeć się tygrysom z innej, nie mniej ważnej strony. Skupimy się na organizacji jednostek wyposażonych w te pojazdy. Tygrysy były bardzo drogimi i skomplikowanymi maszynami, a ich produkcja zabierała dużo czasu. Ponadto nie były to czołgi uniwersalne, a wyspecjalizowane w konkretnym celu pojazdy. Z tych powodów nigdy nie mogły się stać podstawowymi czołgami niemieckich dywizji pancernych. Wraz z pojawieniem się czołgów ciężkich trzeba było opracować metodę ich użycia. Do tej pory Wehrmacht dysponował jedynie lekkimi i średnimi czołgami, więc nie istniała jeszcze żadna koncepcja dla użytkowania wozów tego typu. Dowództwo niemieckie miało do wyboru, by wzmocnić Tigerami już istniejące jednostki pancerne lub organizować samodzielne zgrupowania, które byłyby przydzielane konkretnym związkom taktycznym walczącym w najważniejszych miejscach frontu. Obawiając się dużego rozproszenia, które mogłoby prowadzić do niepełnego wykorzystania potencjału czołgów ciężkich, zdecydowano się organizować je jako samodzielne jednostki. Po analizie możliwości produkcyjnych, względów logistycznych oraz etatów uznano, że najbardziej efektywną jednostką będzie samodzielny batalion. Skład batalionów różni się nieco w zależności od okresu i jednostki. Możemy jednak wyróżnić dwa główne etaty. Pierwszy z nich to etat z sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Stanowi on, że batalion ciężkich czołgów składa się z kompanii sztabowej, wyposażonej w dwa tygrysy oraz dowódczą wersję czołgu Panzer trzy, czyli wyposażoną w dodatkowe radiostacje. W skład sztabu wchodził także pluton rozpoznania składający się z pięciu Panzer trzy. Kompania bojowa składała się z plutonu dowodzenia składającego się z jednego tygrysa i dwóch Panzer trzy, a także z czterech plutonów bojowych, każdy po dwa Panzer trzy i dwa Panzer sześć. Ostatnim elementem batalionu była kompania zabezpieczenia technicznego. Czołgi Panzer trzy występujące w batalionie czołgów ciężkich były najczęściej w wersji L, ale także zdarzały się wersje M oraz N. Front szybko zweryfikował przyjętą przez Niemców organizację. Prawie trzy razy lżejsze Panzer trzy dysponowały znacznie słabszym uzbrojeniem i opancerzeniem niż Tygrysy. Przewyższały je natomiast mobilnością. Posiadanie dwóch rodzajów czołgów dostarczało problemów logistycznych z powodu potrzeby zapewnienia różnych części zapasowych i amunicji, ale także problemów taktycznych, gdyż tak naprawdę ilość ciężkich czołgów w batalionie była niewielka, ponieważ jako połowę stanowiły właśnie Panzer trzy.
Ponadto z racji swoich parametrów taktyczno-technicznych nie mogły one zapewnić tygrysom odpowiedniego wsparcia. Niewielkim wyjątkiem mogły być tu czołgi wersji N, które swoimi siedemdziesięciu pięciomilimetrowymi działami mogły zapewnić obronę przed piechotą wroga. Odpowiedzią na te problemy miała być organizacja z marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Stanowiła ona, że batalion czołgów ciężkich będzie wyposażony tylko w wozy Panzer sześć. Sztab dalej będzie posiadał na swym wyposażeniu trzy czołgi, jednak teraz były to wyłącznie tygrysy, z czego dwa w odmianie dowódczej, posiadające dodatkowe radiostacje. Kompania bojowa składała się z dowództwa posiadającego dwa Panzer sześć oraz trzech plutonów po cztery czołgi. Ponadto batalion organizowany według tego etatu składał się już nie z dwóch, a z trzech kompanii bojowych. Batalion ciężkich czołgów liczył zatem czterdzieści pięć tygrysów. W zależności od jednostki i okresu bataliony były modyfikowane, czy to przez rozbudowę ich obrony przeciwlotniczej, czy też pojawienie się nowych pojazdów zabezpieczenia technicznego, na przykład wozów Bergepanther. Ogólny skład pozostał jednak w tej postaci. Mimo że podstawową jednostką był batalion, tygrysy organizowano też w samodzielne kompanie, które zasiliły pułki pancerne dywizji Grossdeutschland, Leibstandarte Adolf Hitler, Das Reich i Totenkopf. Jak pokazała praktyka, nawet te kompanie były jedynie stadium przejściowym i na ich podstawie również organizowano bataliony czołgów ciężkich. Ponadto niemieckie czołgi ciężkie wchodziły w skład jednostek szkolnych, improwizowanych i specjalnych kompanii wyposażonych w nosiciele ładunków wybuchowych. Teraz, gdy znamy już ogólną organizację niemieckich batalionów czołgów ciężkich, możemy przyjrzeć się historii kilku z nich. Będą one tematem następnych filmów. Dajcie znać, jak się podobało. Do usłyszenia.